Drugi dzień marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale dzisiaj hałaśliwie tutaj jest. Piękny poranek, niedzielny, rozbiegany. Jak to w tym lesie kabackim. No już rękawiczkę nałożyłam drugą, to teraz mogę nadawać nawet całe dwie godziny. A znowu jestem w mojej alejce z prawie powalonym drzewem. No i temacik do rozważań to ja mam dzisiaj takie, że ho, ho, ho. Nie wiem sama, jak z niego wybrnę. A żeby było ciekawiej, to tutaj skręcę trochę w lewo. No i te moje przerywniki to zupełnie <laughs> jakbym była niespełna rozumu. Nadaję tu o temaciku, a teraz nagle a to alejka, a to sosenka, a to coś tam. Ukrywanie siebie. Myślę, że jeszcze niedawno miałam z tym wielki problem. Świat zewnętrzny odczytywał mnie zupełnie inaczej niż, niż byłam w środku. To było bardzo męczące. Wiecznie zadowolona, wiecznie wesoła, nigdy smutna, pogodna, optymistyczna. O, a co? Czy to znaczy, że w środku to ja taka... To ja jestem inna? Czasami inna. I dobrze, żeby świat zewnętrzny, to znaczy nasi bliscy, koleżanki, przyjaciółki, rodzina i ci, z którymi się spotykamy, czasami epizodycznie, żeby ci ludzie mieli obraz nas, autentycznych. Hu, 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 hu. Żaden to jest nowy temat, ani wyjątkowo oryginalny w swojej istocie. Wszak przecież wiadomo, że odgrywamy różne role. Ale tak sobie myślę, że po latach tak sobie myślę, że, że fantastycznie jest zawsze w każdym miejscu i przy każdej osobie, bez względu na to, czy nam na niej bardzo zależy, czy mniej, być sobą. Nie ukrywać siebie za maską, za jakąś rulką, za jakimiś słowami. Nie odgrywać jakichś komedyjek, udawanek. To jest coś fantastycznego.
I przyznam się szczerze, że już dawno to wiedziałam, ale taka prawdziwa to ja byłam chyba tylko dla, dla najbliższych. A i oni rzeczywiście znali moje prawdziwe oblicze. Nieustająco albo bardzo często smutnej, przygnębionej, zapracowanej, zmęczonej nieludzko osoby. I przed nimi nie udawałam. Nawet córka od czasu do czasu mi to przypomina. Wiesz, mamo, jako dziecko to ja się tak bardzo o ciebie martwiłam, bo ty zawsze byłaś smutna. O, myślę sobie, jeju, to umiałam te różne scenki odgrywać przed przyjaciółeczkami, przed znajomymi, przed koleżankami, kolegami w pracy, tak? A tutaj pokazywałam siebie, a tam gdzieś siebie ukrywałam. No i nie ma w tym nic takiego specjalnie odkrywczego, bo przecież nie zawsze byłam smutna. Przecież bywały i te momenty, kiedy byłam wesoła. Ale to bycie sobą, bez względu na sytuację, na okoliczności, na wydarzenia, na osoby, które są z nami, jest bezcenne. Ileż to energii można zaoszczędzić dzięki temu, że człowiek zawsze jest taki sam, czyli sobą. I wcale to nie jest trudne do zauważenia, jak słucham wywiadów z różnymi ludźmi, bo teraz się to tak bardzo rozpowszechniło, że kto ma kanał na YouTube, to zaprasza do siebie różne osoby. No to ja wskakuję i słucham wywiadów z różnymi osobami. Odkryłam niedawno kanał Katarzyny Nosowskiej, a już wspominałam o tym. Jakże tam u niej jest cieplutko, kiedy zaprasza kogoś, zadaje pytania, jest rozmowa, a człowiek czuje się tak niewiarygodnie miło, kiedy uczestniczy w tej rozmowie, bo jest to wywiad, ale tak naprawdę ona i jej syn prowadzą to w taki sposób, że chętnie by się człowiek poddał tym wszystkim pytankom.
I to jest niesamowite, że potrafią ci ludzie właśnie zadawać takie pytania i stworzyć taką atmosferę, że to ukrywanie siebie w ogóle tam nie ma miejsca. A wysłuchałam już kilka. Wysłuchałam, odbyłam już kilka spotkań. Nosowska i jej syn z Kuleszą, aktorką, przyjaciółką. Zaprosili też Dodę. Coś wspaniałego, uśmiech nie schodził mi z ust. Zaprosili też Michała Koterskiego, który zawsze mnie porusza i wzrusza i śmieszy. I Krzysztofa Zalewskiego, o którym nie miałam pojęcia, który naprawdę tworzy wspaniałą muzykę. I tak dalej, i tak dalej. No, nie będę się rozrzewniać, ale wtedy czujesz, że oni są autentyczni. No dobrze, ktoś powie, o Jezu, jacy autentyczni, o, przygotowali się, odegrali komedyjkę, a ty, Anka, to taka naiwna jesteś. E, tam, to się po prostu czuje. A teraz jestem w trakcie słuchania wywiadu z Nosowską. Teraz zapomniałam, jak się nazywa ten człowiek, który ten kanał prowadzi, ale też to jest coś fantastycznego. No i do czego zmierzam? Że nieukrywanie siebie bardzo pomaga w budowaniu szczerych, dobrych relacji. A nade wszystko nieukrywanie siebie, co wcale nie jest takie łatwe. A już na pewno bywa bardzo trudne, kiedy się jest osobą publiczną. Aha, to jest dopiero sztuka pozostać sobą w każdym takim momencie, kiedy ludzie chcą się o czymś dowiedzieć, co dotyczy ciebie bezpośrednio. Oho, trzeba mieć dużo odwagi, ale chyba nade wszystko siebie lubić i chyba nade wszystko najbardziej cenić to, że się jest sobą. I przyznam się szczerze, że ostatni czas jest dla mnie bardzo dobry w tym właśnie względzie. Ciągle mam to na uwadze i ciągle w każdej sytuacji bardzo staram się być sobą, być autentyczna. A jakie to wygodne, a jakie to praktyczne, a jakie to niemęczące. <laughs> Nie odgrywać komedyjek, nie udawać kogoś, kim się nie jest, tylko być sobą, bo ukrywanie siebie bardzo dużo energii zabiera.
<laughs> No i muszę tu zrobić teraz przerywnik, gdyż jak pięknie wygięty jest taki piękny pałąk pokryty mchem. Ten krzew, co to może być za krzew? No to drzewo to nie jest, ale jak to się pięknie tutaj wkomponowało w ten krajobrazik. Tak czy inaczej, ukrywanie siebie jest męczące. Pewnie dużo człowiek ryzykuje, odkrywając siebie, ale uczucie, które towarzyszy temu, jeśli jesteśmy sobą w każdej sytuacji, jest bezcenne. A kiedy musimy się poukrywać za jakąś maską, poudawać kogoś, kim nie jesteśmy na okoliczność spotkania z kimś albo, albo jakiegoś wydarzenia, o, to bardzo męczy. A jak to rozpoznać? No, bo jeśli wracamy z jakiegoś spotkania wypompowani, wymęczeni, <laughs> to znaczy, że te udawanki były tam na maksa. No i tyle w tym temacie. Warto taką pracę wykonać nad sobą. Warto sobie to uświadomić. Byłam mistrzem w udawaniu kogoś, kim nie byłam. I myślę, że jestem coraz bliżej tego nieukrywania siebie. A to dodaje mi pewności siebie, ale nie arogancji, ale nie chełpliwości, ale pewności, że jestem wartościowym człowiekiem. Dlaczego nie? Natomiast udawanie kogoś, kim się nie jest, myślę, że może zakłócić to poczucie własnej wartości. I tak. A tu drugie zjawisko przyrody. Jakże piękne. No i podsumowując, żeby się za bardzo nie rozbiegać w tym temacie, to życzę każdemu i sobie, żeby bez względu na to, co się będzie działo, chociaż wiemy, jak często bywa, że coś nas przymusza, żeby jakąś komedyjkę odegrać, ale dla siebie samego i dla tego świata zewnętrznego warto nie ukrywać siebie. Hm. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia z taką właśnie refleksją, żeby nie marnować tej energii na ukrywanie siebie.